Kurwa, ja bym się tak wypowiedział teraz. Nienawidzę żadnego kurestwa, to nigdy nikogo nie tłumaczy. Jak to jest kurwą raz, to będzie całe życie. I to nie obchodzi mnie, jak ktoś poleci raz, to będzie dalej się puszczać, czy puszczał i tyle, no.
Daniel opanuj się wpłacił 5 złotych. Daniel, chyba zapomniałeś, kim jesteś i co robiłeś.
Nienawidzę czegoś takiego, to mi kurwa życie zniszczyło.
Miałeś 100 razy gorszą przeszłość, a mimo to C i E pokochała, a że jej przeszłość tak C i E boli.
Tu teraz nie miałem na myśli Natalię, mówię o ludziach, o zachowaniach.
Co ty mówisz?
John, słuchajcie, nie, kurwa.
Co ty mówisz teraz?
Nie porównujcie jakieś pojedyncze sytuacje, ja mówię to o tobie.
Masz tutaj, kurde, coś takiego?
Masakra wpłacił 5 złotych. Luda, nie jesteś zaginiona siostra Pigi?
Ale nie mówię o tobie. Tylko co on ci zarzuca, co
A wszyscy
Pany, które kochają.
zarzucają?
no to wszyscy myślą, że mówisz.
Co zarzucają? Nie, nie mówię.
Wszyscy myślą, że mówisz.
O, jaka uchachana.
No, z jointem.
O, ale kurwa, musieli tam cię porobić ładnie na moje, nie?
No przestań, jak tu masz tylko zdjęcie z jointem.
Ja już się bobą nie wytrzymam. Uchachana, kurwa, zioło.
Daniel to jest serio,
Tak na zioło
Zdjęcie z...
prawda?
narzekałaś.
Wpłacił 5 złotych, czy to fake, że Natalia w jacuzzi robiła loda dwóm facetom? To prawda czy fake?
Nie, to jest na razie zdjęcie... Ej!
Cycka się spadała teraz.
Jest zdjęcie, jak z jointem sobie siedzę i tyle.
XYZ wpłacił 5 złotych. Daniel, czemu ufasz w słowa obcych ludzi?
Kurwa, no nie widzę. Ja nic nie ufam. Powiedział, że mi wyśle filmik, jak Natalka komuś coś robi w jacuzzi zboczonego przy innych, że ten i nic nie mam na ten moment.
Kamila wpłacił 5 złotych.
Nic na ten moment nie mam.
Kamila z Mielniczej dziś robi taką zapiekankę jak ty i ziemniaki, ma nadal twarde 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 i Daniel twarz i jakiś rozumie
Ale ja jej ufam, bo przyrzekała mi na dane słowo, dawała mi słowo w pewnych historiach i że nic grubego nie było. I ufam do jednego momentu, aż mi ktoś udowodni, że coś było.
Nie. Nie lubię, jak...
Natalka wie, co mi opowiadała i co mi ten.
Nie lubię. Nie musisz też wszystkiego, co im za chwilę powiesz, jak co.